Witam, witam was bardzo serdecznie, ludziska, w kolejnym odcinku Dark Souls 2. No i cóż, pewnie was ciekawi, czemu znajdujemy się w lokacji, gdzie było tych całych trzech strażników ruin. A to znajdujemy się tutaj dlatego, że dowiedziałem się, że podobno jest jedna ukryta, że tak powiem, iluzoryczna ściana. Jednakowoż okazało się coś innego. Okazało się, że jest tutaj ukryta iluzoryczna ściana, faktycznie. Ale nie jedna, tylko jedna. Tam jest druga, tu jest trzecia, tam jest czwarta. Po prostu jest tu zatrzęsienie iluzorycznych ścian. I nie sprawdzałem, czy nimi dokładnie kryje, tylko i wyłącznie je otworzyłem. Szczerze powiedziawszy, bez żadnego tutoriala po prostu klikałem na pałę w ścianę, patrzę jedna, patrzę druga, patrzę trzecia, patrzę czwarta i sobie myślę, co się dzieje? Zobaczmy, czy to nie jest mimik. Nie, to nie jest mimik. Otwórzmy więc zawartość. Nie mam pojęcia, co jest w środku. Tarcza cel. Tylko zebrałem tam z takiego kościotrupka, co był u góry. Chyba trzy kości wiodące do domu. Tam, gdzie wcześniej doskoczyć nie chciałem, bo miałem za dużo dusz i bałem się, że zginę. I teraz tak, czekajcie, jeszcze na dole jakaś była iluzoryczna ściana. Tu była jedna. W sumie jestem ciekaw, czy tu jeszcze jakiejś nie ma. W sumie nigdy nic nie wiadomo. Sprawdźmy. O! Proszę bardzo! Jeszcze jedną znalazłem. Jakby tych wszystkich było mało, to jeszcze jedną można znaleźć. Jakaś pułapka, czy co? Bo jakaś tak iluzoryczna ściana, fajnie, ale nic za nią nie ma. Co zarazem bezużyteczną iluzoryczną ścianę? Coś mi tu nie pasuje. Home. Po co jest ta iluzoryczna ściana? Na co komu ona? No what the fuck tutaj? No ej, już dalej się nie da przejść. Nie wiem, coś się za nią spali na przykład w New Game Plus? Może coś takiego jest? Kto wie. No ale dobra. Skoro tu nic nie mogę zrobić, przynajmniej tak mi się wydaje. Tajemnica, no właśnie. Nie wiem, o co chodzi. Skoro nic za nią znaleźć nie mogę, to pójdźmy za kolejne. O, zardzewiała moneta. I to jeszcze nie wszystkie oczywiście, bo jeszcze mamy tutaj kolejną zaraz na schodach. Już wam pokazuję. Tutaj jeszcze kawalątek, jeszcze jedna ścianka będzie. Naprawdę nie wiem, co twórców podkusiło, żeby aż tyle ich dać w jednym miejscu. Tutaj, o właśnie. To nie jest mimik? Nie jest. Tutaj był potworek wcześniej, ja żem go zatłukł. Wyskoczył mi ten taki, coś lubi przytulać do nas. Woda różana. Nie wiem, czym jest woda różana. Czym jesteś, wodo różana? Czym jesteś? Czym ty jesteś? Powiedz mi szczerze. Woda różana. Nie widzę tego przedmiotu. Żeby to było coś takiego... Nie wiem. Nie widzę tutaj żadnej... O, tu to jest pewnie to. Dobra. Przywraca punkty życia i użycie zaklęcia. O, bardzo przydatne. Mam też tutaj ten cały kościelny pył, który powinienem właśnie spalić w ognisku. Zapominam o tym cały czas, no ale zaraz to zrobimy. Tylko jeszcze to nie wszystkie iluzoryczne ściany, jeszcze jest jedna.
Chyba jedna, jak nie dwie nawet. O, czekajcie, nie tutaj pomyłeczka. Weź przedmiot, co? Jak weź przedmiot? Wow, to jest dusza nieznanego żołnierza, tu gdzie ten gostek wybuchał. Spoko, ale tutaj można oczywiście wskoczyć, ale ja tak nie będę skakiwał, bo to jest głupota. Tylko sobie jeszcze głupiej zrobię, czyli zeskoczę na dół od razu, bez próbowania tutaj. Ponieważ tutaj na dole są jedne iluzoryczne drzwi, na górze są drugie i między i tymi i tymi prowadzi drabina w środku. W takiej sekretnej arenie, o tak, w sekretnym terenie. I tu jest skrzynka, której także jeszcze nie otwierałem. Która nie jest mimikiem, najpewniej. Ale może mieć pułapkę, jakąś truciznę czy coś takiego, więc trzeba uważać. Ale nie zanosi się na coś takiego i zrobiliśmy ciszę. Czym jest cisza? Jakimś zaklęciem, jestem tego pewny. Ale jakiej szkoły? Magia, no to nas nie obchodzi. A też nie wiem, czy zauważyliście, ale rozwinąłem troszeczkę moje statystyki. Więc coś tam troszeczkę sobie polewlowałem, dobijając tą całą, jak ona się nazywała? Dziewicę jakąś, czy tam inną kobietę, tą taką niezbyt ładną, niezbyt urodziwą. Zabiłem chyba tam z 4 razy na kopie u innych graczy. Dostałem za sporo dusz i wdałem właśnie na poziomy. Rozwinąłem sobie głównie wiarę, chyba siłę do 41 i właśnie wiarę. Wiarę na 18, czyli jak pojawi się jakiś nowy cud, to będziemy w stanie go najpewniej używać bez problemu. Jestem też w stanie używać tego lepszego dzwonka, ale w sumie jak zauważyłem, on rzuca wolniej zaklęcie, tylko damage ma większy. A powiedzcie, na co mi damage dzwonka? Jeżeli on faktycznie będzie zwiększał damage spelli, to okej, ale póki co nie mam spelli ofensywnych, jeżeli chodzi o cuda. Jeśli w ogóle nie mam spelli, mam tylko i wyłącznie cuda, czyli Miracles podejrzę, z języka angielskiego. Miracles pewnie. O. I teraz tak, wracamy się do ogniska. I też mi ktoś napisał, gdzie będę mógł szukać jakiegoś pierwszego handlarza cudami. A propos, będę mógł go szukać w drugiej lokacji, do której powinienem iść, znaczy w lokacji, której powinienem iść albo w drugiej kolejności, albo właśnie w pierwszej zamiast tego, zamiast Kniei Upadłych Olbrzymów. Ale oczywiście ja przyszedłem do zupełnie innej, jak przystała na Silverka, prawda? Silverek to Silverek, zawsze musi coś nie po kolei robić. Dobra, idziemy do ogniska. I teraz tak, teraz właśnie myślę, gdzie pójść. Słyszałem, że jeszcze jedna iluzoryczna ściana jest tutaj w tej całej lokacji, gdzie jest właśnie ta cała dziewica. Nie szukałem jej poza wizją, no bo przecież poza wizją nie będę tutaj zbierał niczego, co jest ważne. Więc chodźmy teraz tutaj, zobaczymy, co tutaj się dzieje. O, grzesznica, a nie dziewica. Dobrze, grzesznica. To nie do końca to samo, ale powiedzmy, że swego rodzaju tak. To grzech być dziewicą, chociaż zależy. Zależy, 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 zależy. Zależy. W tych czasach chyba to chyba tak. Jak tak sobie czytam komentarze w internetach, to chyba tak. Ale diabeł wie. Wiesz, jak to tam różne mody panują. Giniesz, człowieczku, i zostałeś już tylko ty, ty także zginiesz, przyjacielu. No i pozdrawiamy Dominoxa, który aktualnie gra w Saints Row'a. Klejnot życia, żem znalazł, wow. Tutaj mamy ponadto jeszcze dźwignię.
Hop, siup. A z tamtym gostkiem stało się coś dziwnego. Nie mam pojęcia, co to było, ale było to co najmniej podejrzane. Mam 26 klejnotów życia, nie ma problemu, ponieważ teraz mamy w Majuli nieskończone możliwości ich kupienia od tej całej wiedźmy. Którą bądź co bądź lubię. Pewnie jest brzydka jak noc listopadowa, ale no jest spoko, jest spoko. Jeden z przyjemniejszych NPC-ów do tej pory w całym Dark Souls i pierwszej części i drugiej. Taki no, ma specyficzny charakter, taki adekwatny do tego, jaki powinna mieć właśnie. Podoba mi się to bardzo. Dobra. Jedziemy na dół, jej, ale to ekscytujące, czyż nie? Powinien chyba tak jeszcze wycinać, ale uff, wow, no. Będę tak robił cięcia za chwilę, po 5 sekund wycinam z materiału. Dobra, mamy tutaj tych moich gostków, których nie lubię. Nie będę ich próbował ripostować, pamiętajcie, co się ostatnio działo w tej takiej sytuacji. I mają właśnie ten wkurzający atak ogonem, on jest strasznie mocny. Oh shit, bo jeszcze zaraz raz zginę! Oh shit, oh shit, miksturka, miksturka. Fuck, klejnot mam przy sobie. Głupi klejnot! Ajajaj. Gdybym miał Estusa, bym przeżył. Shit, zdążyłbym mi wyleczyć pewnie. No dobra, tak ja się poza wizją tutaj dojdę. Gorzej, że straciłem człowieczeństwo. To mi się bardzo nie podoba. No dobra, cięcie i za chwileczkę tam będziemy z powrotem. Powiem wam, że tylko sobie uruchomiłem windę i zdecydowałem zrobić się coś innego, ponieważ też dostałem wiadomość, że powinienem udać się na szczyt tej wieży dzwonniczej. To chyba najbliżej do niej było z pokoi służby, jak dobrze pamiętam, czyli z lokacji, w której chwileczkę temu byliśmy. Ponieważ podobno na szczycie tej dzwonnicy coś się znajduje. Nie jestem pewien co, ale podobno coś się znajduje i warto tam podejść. Dobra, w takim razie jak się tam najszybciej lazło? Chyba tutaj było te wejście tymi całymi drzwiami Farusa, czy innego Firusa, nie pamiętam jak on się nazywał. No te kamienie całe itp. Itd. Idziemy do naszego sojuszu, naszego przymierza. Okej. Księżycowa dzwonnica. Ciekaw, czy mój poziom w konwenencie jest większy, czy nie. O, dostałem 5 zazowych monet, za pewnie obronę tego dzwonu. Coś ciekawego mogę, że tak powiem, nie wiem, z tymi monetami zrobić? Mam jakieś 5 monet, ale do czego te monety służą? Mam ich 8 już tutaj nawet, wow. A, zwiększają szczęście, czyli pewnie lota zwiększają, ta? Luta. No, to jest wiadomo, to ci więcej szczęścia, to ci łatwiej zdobywać przedmioty. Okej, myszka, spadaj mi stąd. Fiu. Na momencie wybito podobiznę Boga czczonego w starożytności, ale nikt nie wie, skąd ona pochodzi. No dobra. To jest masa tych karłów cała. Ale podobno właśnie na szczycie wieży jest coś ciekawego. Tylko nie jestem pewien, czy skoro jestem członkiem tego konglomentu, czy będę atakowany przez strażników tego dzwonu? Jest taka możliwość wbrew pozorom, ale mi się wydaje, że raczej nie. Mi się wydaje kapkę nielogiczne. Oh shit! Będę atakowany. Oh shit! Wyraźnie nawet mimo tego, że jestem po ich stronie, nie chcą, żebym wlazł na górę. Oh shit! Mimo tego, że jestem po ich stronie, zwalili mnie z drabiny. Wow.
Nie wiem, czy on to nazwać kanibalizmem, czy kanibalizmem może niekoniecznie, ale zdradą? Czy coś? No ciekawe, myślałem, że skoro jestem w kongremencie, to mogę tam wchodzić kiedy chcę, a tu się okazuje, że jednak nie. Dobra, w takim razie wytnę ten kawałek, bo no to chwilę temu widzieliśmy to, więc cięcie. Dobra, krasnoludzkie badziewie już leży. O, ups. Widzę, że mimo tego, że jestem w kongremencie i tak mogę być zaatakowany przez szarego ducha. Tego się niestety spodziewałem. Uah! Ktoś mi ognistą kulą jakąś pieprznął, to nie jest dobre. Tu jest jakaś skrzynka, zaraz do niej dojdziemy szybciutko. Tylko musimy olać tych wszystkich gnomów, tam goblinów. Open the chest! Open the chest! Dobra, zabrałem coś, whatever. Coś zabrałem, niestety strażnik mnie zdołał pokonać. No ale nic dziwnego, jak mam takie wsparcie. Ale coś tu jest, więc ogólnie... Mimo tego, że jestem członkiem kongrementu i tak nie mogę sobie tutaj buszować jak chcę. Okej. W sumie to ma sens, bo dzięki temu właśnie strażnicy z kongrementu mają więcej do roboty. Cóż. Mniejsza o to. Zrobię cięcie, znowu tam podejdę, tylko zobaczymy najpierw, jakie przedmioty zdobyliśmy, bo nie jestem pewien, co to było. Gra mi nie dała oczywiście sobie zobaczyć. Bo zostałem zabity w trymiga. Czy ja mam coś, czego wcześniej nie miałem? Tak patrzę, patrzę, patrzę. No nie za bardzo widzę jakieś nowe przedmioty. O, jakieś 4 rzeczy dostałem, ale nie mam pojęcia, co to było. Zobaczę sobie na nagraniu za sekundeczkę i spotkamy się za chwileczkę już tam znowu na miejscu. Dobra, jesteśmy na szczycie. Spróbuję tutaj uruchomić może tą dźwignię, albo najpierw zajmę się tymi krasnoludami, bo mnie chcą zabić za wszelką cenę, jak widzę. Nie rzucajcie tą swoją miną, bardzo was proszę, czyli bombą, która ma dość ciekawą fizykę. Dobra, zdychaj, krasnalu. Zdychaj, zdychaj, kurczę, zdychaj, zanim się gracz pojawi. Trzeba odpalić tą dźwignię, zanim się gracz pojawi. Nie wiem, czy to zrobi, ale uruchamiamy dźwignię. I spróbujemy się obronić przed tym graczem z tego kongrementu. Niestety będzie bardzo ciężko, bo to pewnie nie jest jakiś byle jaki gracz. A ponadto ma helpa od tych małych krasnoludków. Okej. Tutaj mi backstaba zrobi. Coś się dzieje. O, spoko, już dwa duchy mamy, że tak powiem, na koncie. Jakieś przedmioty leżały, znowuż widziałem. Kadzidło sceptyka. Jak pójść dalej? Bo tak uciekam przed tym graczem, żeby znaleźć jakieś przejście, które się pewnie odblokowało dzięki temu. Ale nic znaleźć nie mogę. Domyślam się, gdzie jest to przejście, tylko to może być strasznie ryzykowne. Aj, chyba niewykonalne z dwójką graczy na plecach, jak teraz jeszcze oberwałem tak mocno. <laughs> Mi otaczają perfidnie. Zostawcie biednego człowieka. Ach, myślałem, że mi się uda. Bo otworzyłem zapewne tutaj te... O, właśnie, te kraty tutaj otworzyłem. A, <laughs> twoja wiadomość została oceniona. Dzięki.
<laughs> Ocenili moją wiadomość. Bo to jest właśnie moja wiadomość. Jak nic, bo to zostawiłem wiadomość ostatnio. Dobra, cięcie i znowu spotkamy się w wieży. Liczę, że już te karty są otwarte, bo jak nie, to znowu będziemy musieli walczyć z graczami. A zobaczymy, jak to będzie. Cięcie. No dobra, jakoś jeszcze żyję, a udało mi się duszę nawet odzyskać. A nie, jednak się nie udało. Albo miałem tak mało? Nie jestem pewien. Jednak już mniejsza o to, chcę teraz wejść przez tą mgłę i zobaczyć, co się kryje za nią. Czyżby boss? Oż! No chyba sekpicie! Mój największy nemezis z części pierwszej! Powraca! Ja go nie chcę! Gargulce! I to jeszcze w podobnej lokacji się z nim walczy. Ja pierniczę. Mój największy nemezis! Jedyny boss, który zabił mnie ponad 10 razy w części pierwszej do tej pory. Ja pierniczę. No nie, czemu on? Ze wszystkich możliwych bossów. I znowu z bratem. I znowu z dzwonnicy. Wiem, że na razie jeszcze nic nie zrobiłem w ogóle, ale dlatego, że starałem się trochę wyleczyć po tym moim głupim początku strasznie. O, właśnie po takim początku podobnym do tego, co właśnie zrobiłem. Zaraz zginę. Albo i nie, wow, nie zginąłem. Czemu ich HP jest wspólne na pasku? To jest nie fair troszeczkę moim zdaniem. Głupie to jest w ogóle. To jest po prostu głupie, że HP jest wspólne na pasku. Nie mam teraz mojego Zweihandera do pomocy, żeby na 3 strzały zabić gargulca. Zweihander się przydał. Dobra. Dobra, jakoś idzie, na razie jeszcze nie zginąłem. Jest postęp. Jest progres względem części pierwszej. Jeszcze żyjemy. Bezpiecznie i powoli. Ała! A tyle a propos mojej bezpieczności i powoli. O, shit, z dwóch stron chciałem wziąć. Co? Nie! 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 You fucking kidding me! Trzeci? Jeszcze z trzecim mam walczyć? Nawet estusów już nie mam, bo zużyłem wszystkie na te jebane krasnoludki. O Boże, z trzema naraz. Kurczę! Ale to jest przerąbana walka. Nawet się nie uba do tej z pierwszej części, jak są trzy. Tam były dwa! Miały podobny moveset. Będą miały chyba ciut więcej HP, znaczy nie, nawet mniej HP chyba, jak mam być szczery. Dobra, jeden nie żyje. A to dopiero jeden. Z wielu. Zgaduję, że ich więcej trzy będzie. Nie będzie z 5 czy 6. Nie, może nie 5 czy 6. Chyba 5 albo 4. Coś takiego.
Może to teraz kolejny do mnie coraz więcej HP, to wtedy nie też będzie. Zobaczymy. Wow, i blok przełamał. Miał w zupełnym nosie mój blok, okej. Nie spodziewałem się tego bossa w tym miejscu, naprawdę. Za każdym razem jak go uderzam, to sam tracę życie, to jest niefajne. 100% skupienia. Focus mode activated, teraz nie zginę przez to. Ktoś mi powiedział kiedyś, że zawsze jak się skupiam, dostaję wpierdziel niesamowity. Co? Z góry umiesz? Ja pierniczę. I znowu jest trzech. Od połowy HP zaczynają zionąć ogniem, o tym trzeba pamiętać, się kolejny pojawia. Jak jeden na pół HP, to się pojawia jeszcze jeden. Czy najlepiej byłoby je bić jakimś AOE skillem, ale skąd ja mam AOE skilla wytrzasnąć? Grając wojownikiem i to jeszcze bez cudów w tym momencie. Mam cud leczenia, ale nawet podczas walki jest bezużyteczne, to jest tylko i wyłącznie cud wsparcia poza walką. W tym momencie. Jak miałbym może z 300 czasu tego, czasu szybkości zaklinania, to byłoby ciut inaczej. Dobra, jednego mniej. Dobra, wiem jak pokonywać już te gargulce. Już chyba wyczaiłem taką taktykę dość prostą na nie. Trzeba zjechać pół HP, a gdy już mają pół HP, to już są łatwiejsze, bo wtedy jak zioną, to można je bez problemu zburstować. Póki nie zioną jednakowoż, jest już większy problem z tym fantem. I przydałby mi się lepszy miecz od tego Scheida, jak mam być szczery. Ten Scheid już jest za słaby. Czyli na pewno na mój soul level, na lokację może jeszcze niezbyt, ale na mój soul level to na pewno. Ja już spokojnie mógłbym chyba prawie najpotężniejszy miecz w grze nosić. Jeżeli chodzi o wybuch siły oczywiście, bo no, najpotężniejsza broń w Dark Souls to jest troszeczkę pojęcie zależne od gracza naprawdę. Owszem, są bronie lepsze statystycznie lub nie, ale no, u niektórych graczy może być jakaś broń, która wydaje się słaba być potężna, bo po prostu się nauczył nią grać ktoś. Chyba na razie jako tako idzie, jak na pierwsze podejście. Nie spodziewałem się, że nawet do połowy HP dojadę, myślałem, że zginie praktycznie instantly. Trzeba było tarczę na ogień zabrać, chociaż nie ma to chyba sensu większego, bo i tak najwięcej biją mi ci z normala, nie z ognia. Teraz jest w zbyt niebezpiecznej pozycji, żeby go tłuc, musimy się wycofać. Gargulec z dzwonnicy, tak? Z Notre Dame pewnie. Gargulec z Notre Dame, bo czemu by nie? Dobra, blokujemy tarczę. Trzeba też te inne troszeczkę potłuc, bo ten jeden nawet tak nie chce za bardzo tutaj wystawić. Trzyma się za grubą strasznie. Dobra, jeszcze raz walnęliśmy, nie jest źle. Gorzej jak przypłacę, to jeden trafienie życiem. Kurde, wbrew pozorom chcę tego coś zionie już ściągnąć, bo jak go ściągę, to już będzie jeden kłopot mniej. Już trzeba więcej się ich nie pojawi. Albo jeszcze jeden się pojawi góra.
Dobra. O shit! Jakbym zadał jeszcze jeden atak, bym zginął najpewniej. Ale co z tego, żebym go zabił, skoro bym zginął? O shit, teraz jest przerąbana sytuacja! Bardzo przerąbana! Dobra. Tylko żebym nie zapłacił za to życiem. Dobra. Jest okej. Znaczy te gargulce nie reagują aż tak szybko, jak tamte z jedynki. Fakt, są podobne w sile i mają podobny moveset, ale nie reagują aż tak szybko. Nie są aż tak agresywne. O nie! To sama szara to w jedynce. Zawsze właśnie przed nią straciłem to, co się wyleczyłem ze stusków. Tak było. Dobra. Dla maga z spell damage'em ten boss musi być żałośnie prosty. Tylko ten mag musi mieć jeszcze dobrą tarczę. Oh shit! Całą wytrzymałość. Dobra tarcza na fizyczne obrażenia i zaklęcia i obszarowe i ten boss jest po prostu trup. Instantly. Mam przy okazji na atak, ale jednak jestem troszeczkę tutaj zbyt skupiony, żeby jakoś tak atakować na marne. Chcę potem otrzymać damage i zginąć. Dobra. O, to było głupie strasznie. Żebym nie zginął przez ten błąd malutki. Oh shit. Minimalnie. Nie też, że mnie z dachu zrzuciły te malutkie kamyczki. Dobra, udało się troszkę walnąć. Nie jest źle. Tamten już wchodzi w tryb ognia. Chyba swojego walnął, nie? Nie wiem, czy może, bo to w sumie to ogień na kamień to takie niezbyt dobre. Raczej to nie bije zbyt wiele damage'a. Oj, podpalił mnie. Ale jakoś tak to wiele mi nie zrobiło. W przeciwieństwie do jego brata, który prawie mnie zabił. Jakby walnął mnie tym wilkiem, to mi stał może 1/5 HP, może 1/2. Czy 1/2, fu! 1/2 tego, co miałem, czyli praktycznie byłbym niemalże martwy. O, źle, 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 źle. Dobra, znowu klejnocik leczniczy. A ten znowu strzela fireballami. Mówiłem, tarcza na ogień byłaby fajna, gdyby nie fakt, że ten groźniejszy jest ten, co ma broń cały czas. Ała. Został jeden, to już tak samo jak z tymi strażnikami, że jeden to już takie małe wyzwanie. Ja też mogę mnie zabić oczywiście zawsze. O, aż w ten sposób takie zaklęcie. Jakbym się nie zblokował, pewnie bym zginął. O.
Zdychaj! Za pierwszym razem! Pięknie! 5 gargulców dzwonnicy za pierwszym razem. Oh yeah! Praise the sun, motherfucker. Praise the sun in the night. Praise the moon never. Never praise the moon. A, 30 tysięcy dusz, czyli ten boss nie miał być słabszy od tej babki. Mhm. Tak, tego niby zabiłem za pierwszym razem, a tą babkę za drugim, ale przy tej babce to zlamiłem i to moja wina w 100%, że zginąłem, czyli zabiłem ją dopiero za drugim razem. Gdybym nie chciał się bawić w riposty, to bym za pierwszym razem ją pocisnął. Że nawet pocisnąłem go nie mając pełnego zdrowia, więc... Znaczy w sumie nie wiem, ale mi się wydaje dużo, dużo trudniejszy od tej babki te nasze tutaj 5 gargulców. Ach, ale udało się za pierwszym razem. Achievement get. Dobra robota. No a jak ma być inaczej? Co zła robota miała być? Silverek i zła robota? Cóż za pomówienia niby jakieś są. Coś tutaj krąży bez sensu. Nie! Nie chciałem tego otwierać! Na szczęście to nie była pułapka. Rytualna obrączka południa. Wywiad dla pierścień. Jakaś tutaj policja czy inna karetka za oknem szaleje. Co to jest? Nie, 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 nie. O. Rytualna... O, więcej zaklęć dzięki temu można nosić. Ciekawe. A o ile więcej zaklęć można mógł nosić dzięki temu? Może dzięki temu pierścieniowi nie musimy w dostrojenie pakować. O, o jedno więcej. Fajnie, okej. Okej. Gdzie my teraz jesteśmy? Znaczy kojarzę to miejsce. Ja to miejsce kojarzę. Albo mi się coś myli, bo te miejsca są podobne do siebie dosyć. Dobra, odpalmy nowe ognisko. Kolejne ognisko mamy rozpalone. No to lokacja jest całkiem spora w sumie. To jest już czwarte ognisko w tej lokacji, tak? Nie, to już jest inna lokacja. To jest już księżycowa dzwonnica. Oho, czyli jesteśmy w ogóle w innej części mapy. Okej, czyli w innej mapie. W innej głównej lokacji. Okej, przed tobą tajemnica. Mhm. Chociaż ej, ej. Ej, tak! Chociaż nie. Tak czy nie? Tylko mi swojej tam jaskini nie ma jakiejś. Ale wolę nie próbować jednak. Ale tu ludzi poumierało. O Boże. Tych psów jest całkiem sporo. Tu nie będzie wcale jakoś szczególnie prosto. Hop, siup. Dobra. Te psy nie są jakieś silne, ale jak jest ich aż tyle. A jeszcze atak mrocznego ducha, grzesznik Worgel. Jakiś kolega grzesznicy? O Boże, te pieseły nawet są już same ciężkie. Dobra. O shit! On tu już jest! Ale mnie pięknie pocisnął prawie. Grzeszniku Worgelu, jest sprawa, nie zabijaj mnie. Zostaw mnie. Zostaw. Mówię, nawet nie jestem człowiekiem, on może mnie atakować tak... Wow.
Nawet jak nie jestem człowiekiem, NPC może mnie najechać. W jedynce nie tak się nie dało. Shit, shit, nie zdążę. Ginę. Albo nie zginę. Wow, ale jest wolny. Powinien mnie dwa razy zabić w tym czasie. Mniejsza. Grzesznik Worgel. Ono tu. Ono tu, grzeszniku. Ono tu. O, miecz, nie, wziął tarczę, chciałem, żeby to właśnie ręczę miecz. Czemu mam w ogóle halabardę, a nie miecza, bo włócznie. Włócznie czy halabardę? A włócznie. To bardziej styl halabardę przypomina. O, piękny backstab. Dobra. No i co, grzeszniku? Co u ciebie? Fajnie się ginie, nie? 51 damage'a mu waliliśmy pięknie. Aż dwie ręce wziął broń. Widzę, że blokowanie na mnie nie działa. No i po grzeszniku najeźdźca odparty. Parę tysięcy dużo dla mnie. Chociaż w sumie to było 1000 haczykiem tylko. Wiecie, że przynajmniej tak samo jak w jedynce jego zbroję będę mógł sobie kupić potem dzięki temu. Klucz do twierdzy! O, tego klucza właśnie szukałem. Iluzoryczna ściana? Naprawdę? Nie wierzę ci coś. Też przez to, że to jest wiadomość, nie mogę sprawdzić, czy to jest iluzoryczna ściana, czy nie. Głupi oszust, nie? Czy głupi hamek, tak powiem. Przed tobą klucz. Ten klucz chyba jest mi strasznie potrzebny, żeby dalej tą twierdzę tej całej grzesznicy eksplorować, jak chcę tam te przedmioty pozbierać całe. Zaklęty Falchion! Cóż to jest? Może moja nowa broń? Sprawdźmy. Posażenie. Zaklęty Falchion. To jest Falchion, ale chyba już ulepszony, taki na plus, taki magiczny, tak? Jakie ma statystyki? O, w sumie jest interesujący, ale to jest CCC. To jest miecz typowo, nie, to nie jest dla mnie broń. Nie skaluje się dobrze z tym, co ja mam. Mi by jakaś broń się przydała na siłę najbardziej, a w drugiej kolejności na wiarę. Na zręczność, nie czy na zwinność, a na zręczność nie za bardzo. Bo nie mam jej zbyt wiele. Ale cóż, reszta już w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Na razie i niechaj gargulce wam na łeb nie zlecą. Cześć!